Nie od dziś wiadomo, że sztuka bonsai wzbudza zachwyt wielu z nas, również mnie. Dlatego też drzewko bonsai z serii LEGO Creator Expert musiało pojawić się w mojej kolekcji. Witam Was serdecznie na kanale K jak Klocki. Zapraszam Was dzisiaj na recenzję zestawu wraz ze speedbuildem. Numer katalogowy tego zestawu to 10281. Zestaw zawiera 878 elementów. Rok wydania zestawu to 2021. Cena katalogowa 250 zł bez grosza. Ja kupiłam go już jakiś czas temu za niecałe 200 zł. Kategoria wiekowa 18+. Drzewko bonsai możemy ozdobić na dwa sposoby. Pierwszy sposób to właśnie ozdoba w takie zielone listki, jak widzicie teraz z przodu opakowania, a druga wersja, która również pojawi się dzisiaj na moim kanale, znajduje się na odwrocie opakowania i już Wam to opakowanie odwrócę. Chwileczkę. Zestaw jest bardzo duży, więc ciężko go zmieścić w kadrze. Tak prezentuje się wersja z kwiatami wiśni. Jeśli kupimy sobie kilka elementów, na przykład w jesiennej kolorystyce, to drzewko możemy ozdabiać zgodnie z porami roku i zgodnie z naszym upodobaniem oraz naszym nastrojem. Mamy tutaj również podane wymiary tego zestawu. Zestaw jest szeroki na 20 cm, a wysoki na 18. Ja już nie mogę się doczekać, co znajdziemy w opakowaniu, więc nie przedłużam i zabieram się za otwieranie pudełka. Zabierzmy zatem to pudło, wielkie, naprawdę wielkie. Mam już przygotowany nożyk. Mam nadzieję, że otworzenie pójdzie mi sprawnie. O, fajnie się otworzyło. Wysypmy zawartość. O, widzę tu jakiś element luzem. Widzę 6 woreczków z klockami. Odłożę opakowanie i już Wam pokazuję, jak się to prezentuje. A i czuję, że rymuje. Spójrzcie na to. Mamy tutaj właśnie różowe żabki do wersji z kwitnącą wiśnią. Tych żabek, z tego co wiem, jest tutaj 101. Dużo też takich kwiatków, ale już Wam nie szeleszczę. Spora ilość groszków znalazła się w tym zestawie. One, widzę, będą imitować ziemię. Woreczek numer 4 pozwoli nam zbudować drzewko w zielonym kolorze. No i tutaj woreczek numer 6 posłuży nam do zbudowania tej podstawy, na której stoi czarna donica. Zobaczmy jeszcze, jak prezentuje się instrukcja. Również w takim fajnym czarnym kolorze. Tak to wygląda. Nie jest jakaś mega gruba, bo wiadomo, tutaj będą elementy powtarzalne podczas budowy choćby tych liści.
I spójrzcie na to, z tyłu instrukcji mamy przedstawione, w jaki sposób to drzewko możemy ozdabiać. Spójrzcie tylko na ten element. Drzewko bonsai złożone z minifigurek. Ciekawy pomysł. Tutaj o właśnie mamy taką wersję jesienną, a tutaj drzewko znajduje się w akwarium. Także LEGO podrzuca nam tu trochę ciekawych pomysłów, jak jeszcze wykorzystać te elementy przy dodaniu oczywiście klocków, które znajdują się w naszych zestawach, w innych zestawach. O, tutaj jeszcze widzę. Spójrzcie na to. Drzewko złożone z separatorów. Też ciekawy pomysł. No dobrze, ale już nie przedłużam. Ja zabieram klocki, zabieram instrukcję. Zobaczę sobie tutaj jeszcze. No, tak to będzie się prezentować. Ja Wam zaprezentuję jedną i drugą wersję tego drzewka, żebyście widzieli, jak się one prezentują. Zapraszam Was na speed build.
A tak oto prezentuje się zestaw w dwóch wersjach. Jestem ciekawa, która wersja bardziej Wam się podoba, bo moje serce skradła wersja z kwiatami wiśni. Piszcie koniecznie w komentarzach, czy macie takie zestawy w swojej kolekcji i która wersja podoba Wam się bardziej. Myślę, że drzewko bonsai ozdobi nie jeden dom czy biuro. Na pewno zestaw warto kupić ze względu na 101 żabek w różowym kolorze, a tak naprawdę to żabki są 102, bo jak widzieliście na speedbuildzie, jedna ukryła się w koronie drzewa w kolorze brązowym. Zachęcam Was oczywiście do zostawiania łapek w górę, zostawiania komentarzy pod filmem i oczywiście subskrypcji kanału. A my widzimy się już za tydzień. To do zobaczenia. Pa!